Emolium. Szkoła pielęgnacji. Masaż niemowląt. Część pierwsza. Dotyk jest najlepiej rozwiniętym zmysłem niemowlęcia. Dzieci często tulone są spokojniejsze i szczęśliwsze. Dołączenie masażu do regularnych zabiegów pielęgnacyjnych ma korzystny wpływ na rozwój emocjonalny i fizyczny.
Masaż przynosi niemowlęciu wyciszenie i relaks, wzmacnia relacje z rodzicem, buduje poczucie bezpieczeństwa oraz wzajemnego zaufania. Korzystnie wpływa również na skórę niemowlęcia, przyspieszając regenerację naskórka oraz wchłanianie się substancji aktywnych zawartych w preparatach pielęgnacyjnych. Masaż to również świetna zabawa z dzieckiem.
Masaż najlepiej rozpocząć u niemowląt pomiędzy czwartym, szóstym tygodniem a dziewiątym miesiącem życia, ale możemy masować także dzieci starsze. Jak przygotować się do masażu?
Przed przystąpieniem do masażu musimy się odpowiednio przygotować. Pomieszczenie, w którym wykonujemy masaż, powinno być ciepłe, bez przeciągów. Masaż najwygodniej wykonać na podłodze, na ręczniku lub na kocyku przy pomocy oliwki dla dzieci. Masaż należy wykonywać między posiłkami, a najlepiej po kąpieli. Osoba masująca powinna być zrelaksowana i mieć wystarczająco dużo czasu na wykonanie masażu.
Jak wykonać masaż niemowlęcia? Masaż klatki piersiowej. Połóż dziecko na plecach między swoimi nogami. Masuj je całą powierzchnią dłoni. Ułóż obie ręce na klatce piersiowej palcami do góry i wykonuj ruchy głaskania od mostka na zewnątrz. Powoli, centymetr po centymetrze, obniżaj dłonie w kierunku brzuszka i pachwin. Nie odrywaj równocześnie obu rąk. Najpierw jedną, później drugą. Ruch powtarzaj trzy razy. Ułóż dłonie na wysokości bioder. Wykonuj naprzemienne ruchy głaskania w górę, od lewego biodra do prawego barku i od prawego biodra do lewego barku. Lewą ręką przytrzymaj prawą nóżkę dziecka. Prawa ręka masuje, zaczynając od prawego biodra w górę, przez prawy bok w kierunku prawej piersi. Następnie przechodzi przez środek klatki piersiowej, lewą pierś, lewy bok, aż do lewego biodra. Powtórz ruch trzy razy i zmień ręce. Prawą ręką podtrzymuj lewą nóżkę dziecka, a lewą dłonią masuj w odwrotnym kierunku, zaczynając od lewego biodra poprzez lewy bok, pierś dziecka, aż do prawego biodra. Powtórz ruch trzy razy.
Masaż brzuszka. Dłonie połóż w poprzek na brzuszku dziecka, poniżej żeber. Wykonuj naprzemienne ruchy głaskania z góry na dół w kierunku bioder i zakończ je lekkim naciskiem ręki. Masuj brzuszek dziecka zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Rysuj dłonią półksiężyc, zaczynając od prawej strony do lewej. Ułóż przedramiona na brzuszku dziecka. Wykonuj ruch z góry na dół, zaczynając na wysokości pępka, a kończąc na udach. Masaż wykonano przy pomocy oliwki do ciała z lipidami Emolium. Oliwka do ciała z lipidami Emolium pielęgnuje skórę dziecka już od pierwszego dnia życia. Nowoczesna, wieloskładnikowa formuła skutecznie działa w głębokich warstwach naskórka. Kompleksowo natłuszcza i nawilża suchą skórę. W filmie wystąpiła Magdalena Chryciuk, położna, certyfikowany instruktor masażu niemowląt, właścicielka szkoły rodzenia Beauty Mama.